Salon polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, minister Paweł Mucha, zastępca szefa Kancelarii Prezydenta.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Spotykamy się w tym samym miejscu zaledwie po tygodniu, ale jesteśmy nieco w innej rzeczywistości. Jaki jest dzisiaj stan stosunków pomiędzy, tak jak to się kiedyś mówiło, małym pałacem a dużym pałacem, a dzisiaj to trzeba powiedzieć dużym pałacem a Nowogrodzką?
Ja myślę, że stan stosunków jest bardzo dobry i też nie widzę wielkiej zmiany tych, tych okoliczności.
Bardzo dobry.
Tak jak, tak jak wiadomo, w bardzo wielu elementach, jeżeli chodzi o kwestie fundamentalne, jest absolutna zgodność poglądu, zwłaszcza co do potrzeby naprawy Rzeczypospolitej, a także elementem tej naprawy Rzeczypospolitej jest reforma wymiaru sprawiedliwości, co do której...
Tak, panie ministrze, ale jak wiemy, gromkich braw Prawa i Sprawiedliwości i liderów Prawa i Sprawiedliwości po decyzji prezydenta co do dwóch wet nie było.
Czy to jest tak, że pan prezydent podejmuje decyzję, kierując się interesem publicznym, kierując się dobrem Rzeczypospolitej i nawet w takiej sytuacji, kiedy podnoszą się głosy krytyczne, pan prezydent wtedy, kiedy dokonuje analizy, podejmuje te decyzje, kierując się dobrem Polaków. No w tej, w tej sprawie mamy jedną bardzo dobrą informację. To jest informacja o tym, że jest pełna zgoda co do naprawy i reformy wymiaru sprawiedliwości i ta zgoda jest wspólna dla całego obozu władzy. I mamy kwestię pewnego innego rozumienia stopnia przygotowania tych zmian, które zostały przedłożone do, do, do podpisu panu prezydentowi.
Jak powiedziała pani premier, prezydent tę konieczną reformę spowolnił.
Nie, pan prezydent tę konieczną, konieczną reformę sprowadził do, do ram takiej rzetelnej też legislacji, bo po pierwsze najważniejsza zmiana dla Polaków to jest złożony przez pana prezydenta, i to mogę powiedzieć już publicznie, podpis pod ustawą Prawo o ustroju sądów powszechnych i to jest klucz reformy. To jest bardzo dobra ustawa przygotowana przez Ministerstwo Sprawiedliwości. W tej ustawie
Czyli już nie mają sensu protesty wzywające prezydenta do trzeciego weta?
nie mają sensu, gdyż pan prezydent złożył podpis pod tą ustawą. W tej ustawie mamy między innymi kwestię związaną z losowaniem składów sędziowskich. W tej ustawie mamy między innymi kwestię równomiernego podziału spraw pomiędzy sędziów. W tej ustawie mamy kwestie związane z nadzorem administracyjnym wzmocnionym ministra sprawiedliwości. W tej ustawie mamy informacje roczne o sprawozdaniach.
No właśnie. I ten wzmocniony nadzór to jest coś, co zaniepokoiło prezydenta w tych innych ustawach.
Nie, to jest coś, co jest potrzebne dla sprawnego funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości. To jest coś, co odnosi się nie do sfery orzeczniczej, nie do sfery judykacyjnej, tylko co się odnosi do sfery administracyjnej, ale też wprowadzenie pewnych zasad, które ulepszą stan polskiego sądownictwa. To jest między innymi kwestia właśnie losowego przydziału spraw. To są elementy związane z większą transparentnością, także oświadczenia majątkowe dyrektorów sądów, zastępców. To jest danie też realnych narzędzi, jeżeli chodzi o Ministerstwo Sprawiedliwości i o ministra Sprawiedliwości, W tej sferze administracyjnej, która jest niezwykle istotna, niezwykle ważka, należytego prowadzenia spraw w polskich sądach, w sądach powszechnych. Natomiast oczywiście to nie ingeruje.
Jak wspomniałam już słowa pan, pani premier Beaty Szydło, to te słowa padły w wieczornym oświadczeniu, w, w, w przemówieniu telewizyjnym. Jak prezydent je odebrał?
Pani redaktor, kończąc wątek, więc ta ustawa zasadnicza, podstawowa, najważniejsza dla, dla reformy, najważniejsza z punktu widzenia interesów obywateli, jest ustawą podpisaną, ona będzie wchodzić w życie.
Dobrze, proszę skończyć.
Jeżeli chodzi o kwestie związane ze zmianą dotyczącą Krajowej Rady Sądownictwa, pan prezydent dalej podtrzymuje, że jeżeli będzie...
Ale zaraz o tym chciałam porozmawiać. Teraz chciałabym poznać opinię pana prezydenta, o ile w ogóle pan ją zna, słyszał ją pan o orędziu pani premier, bo to orędzie no, nie było takie bardzo miłe dla pana prezydenta.
No, pani premier wyraziła, wyraziła swój pogląd, ale podkreśliła także to, co, o czym mówiłem, że ten element wspólny to jest potrzeba reformy wymiaru sprawiedliwości. I teraz pan prezydent wskazuje warunki brzegowe tej, tej reformy. Po pierwsze, pan prezydent, jeżeli chodzi o skład Krajowej Rady Sądownictwa, wskazuje, że to musi być większość trzech piątych.
Zaraz o tym porozmawiamy, panie, panie ministrze.
A co do ustawy o Sądzie Najwyższym, pan prezydent bardzo wyraźnie wskazywał, że tego rodzaju zmiana musi być z panem prezydentem skonsultowana, uzgodniona i ta legislacja musi być też legislacją rzetelną. My musimy mieć do czynienia tutaj z odpowiednim aktem prawnym, który będzie zgodny z polską konstytucją i kluczem do tej sprawy jest także kwestia, która no jest kwestią podstawową, o której prezydent mówił w orędziu, o której mówił wcześniej na swojej konferencji prasowej. Nie było nigdy w dziejach Rzeczypospolitej i nie bywa tak w państwach demokratycznych, żeby prokurator generalny miał możliwość ingerencji w funkcjonowanie, w skład Sądu Najwyższego. I to jest ten, ten element, który był elementem, który także pana prezydenta skłaniał ku decyzji o, o tym, żeby skierować wniosek o ponowne rozpatrzenie ustawy.
Jasne, ale czy jednym z elementów były osobiste ambicje? Znowu nawiązuję do tego wystąpienia. Czy prezydent podjął decyzję, także kierując się os- o, o, osobistymi ambicjami, podjął ją pod wpływem zagranicy i pod wpływem ulicy?
Nie, pan prezydent bardzo wyraźnie też i zarówno w orędziu, i wcześniej w wystąpieniu porannym wskazywał, że te zachowania, które zmierzają do próby jakiejś pozaparlamentarnej i pozawyborczej presji, one są skazane na niepowodzenie. Pan prezydent też bardzo wyraźnie wskazywał, mówiąc o tym do liderów opozycji, że zmiana władzy w Rzeczypospolitej Polskiej następuje w drodze wyborów. Trzeba wygrać wybory parlamentarne, ewentualnie można wygrać wybory prezydenckie i wtedy można dokonywać określonych zmian. Natomiast pan prezydent z absolutną dezaprobatą wypowiadał się o takich.
Ja pytam nie tyle o opozycję, co ludzi, którzy się tam gromadzili pewnie ze szczerymi intencjami.
A co do ludzi, którzy się gromadzili, to mamy w Polsce wolność manifestacji i wolność zgromadzeń i oczywiście wolno się gromadzić i można wolno się wypowiadać.
Jasne, ja pytam, czy pod tym wpływem, czy to też, czy to też wpłynęło na decyzję prezydenta? Kiedy zobaczył, że tam są ludzie młodzi, Którzy mówią o konstytucji.
Pani redaktor, pan prezydent przede wszystkim kierował się swoim przekonaniem co do tego, że te rozwiązania niestety nie są dla niego satysfakcjonujące. Dokonał analizy prawnej, dokonał analizy merytorycznej, konsultował tę sprawę z wieloma osobami, wskazywał wprost także na panią minister Zofię Romaszewską, wielką bohaterkę polskiej wolności, która angażowała się w działalność w opozycji demokratycznej w czasach P R L u, która też była jedną z tych osób, które wskazywały, że systemowo to rozwiązanie związane z określeniem kompetencji prokuratora generalnego w stopniu zbyt ingerującym w działalność Sądu Najwyższego jest nie do przyjęcia. I tutaj nie chodzi o kwestie personalne, nie chodzi o żadne kwestie ambicjonalne, chodzi o stanowienie w Polsce dobrego prawa. Natomiast kluczowe jest to, co pan prezydent powiedział w orędziu. Pan prezydent wyjdzie z inicjatywą ustawodawczą co do zmiany ustawy o Sądzie Najwyższym, wyjdzie z inicjatywą ustawodawczą co do Krajowej Rady Sądownictwa i to są pewne zmiany systemowe, które chcemy uzgodnić oczywiście z większością parlamentarną, chcemy uzgodnić z zainteresowanymi środowiskami. Pan prezydent chce przeprowadzić, tak jak powiedział, w ciągu dwóch miesięcy, chce prze- przeprowadzić.
Kiedy wyjdzie z tą inicjatywą? Powiedział tak rano, a później wydawało się, że, że sprawy uległy przyspieszeniu. Czyli to ciągle te dwa miesiące są aktualne.
Panie rektor, to oczywiście musi być zmiana, która będzie także i konsultowana z Ministerstwem Sprawiedliwości, i z panią premier, i z większością parlamentarną, i z innymi ugrupowaniami, które są w, w parlamencie dzisiaj. To musi być zmiana przemyślana. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, te zmiany, które bezpośrednio dotykają obywatela, które dotyczą jego spraw, które są związane z tworzeniem odpowiednich warunków ku temu, żeby usprawniać procedury, ku temu, żeby sądy działały sprawniej, co jest też oczywiście elementem reformy wymiaru sprawiedliwości, one zostały przez pana prezydenta poparte podpisem wczoraj. Mówię o nowelizacji ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych.
A jeśli chodzi o te ustawy zawetowane, czy poprawki będą sięgać dalej niż zmiana przepisów dających ministrowi, prokuratorowi generalnemu duży wpływ na Sąd Najwyższy?
Pan prezydent bardzo wczoraj też wyraźnie w rozmowach wskazywał, że chciałby tam wprowadzić takie poprawki, które będą satysfakcjonowały także obywateli Rzeczypospolitej, mieszkańców Polski w tym zakresie, w którym rozważa tego rodzaju rozwiązania prawne, które mogłyby także skutkować możliwością rozstrzygania przez Sąd Najwyższy takich spraw, w których ewidentnie dochodzi do, do błędu, do omyłki, do nietrafnego orzeczenia. Pan prezydent bardzo wyraźnie wskazywał ten kierunek także w rozmowie z swoimi ekspertami. I ja jestem przekonany, że w tych projektach, które pan prezydent będzie przedstawiał opinii publicznej, czy w tym projekcie dotyczącym funkcjonowania Sądu Najwyższego, będą także nowe rozwiązania prawne, które będą wskazywać określony środek zaskarżenia, który jest efektem także tych analiz i doświadczeń, które pan prezydent ma z funkcjonowania Biura Interwencyjnej Pomocy Prawnej, z własnego także doświadczenia. I jestem przekonany, że te zmiany, kiedy zostaną przez nas zaprezentowane, będą się cieszyły powszechnym poparciem, bo chodzi o to, żeby reformować wymiar sprawiedliwości, ale w sposób także przemyślany, rozsądny, zgodny z konstytucją i na pewno te prace już de facto trwają, dlatego że pan prezydent, konsultując swoją decyzję co do tego, czy skierować wniosek o ponowne rozpatrzenie ustawy, już wskazywał i konsultował określone rozstrzygnięcia, prowadził określone rozmowy, więc
A kiedy rozpoczną się prace? Czyli nie będzie niczego takiego jak okrągły stół w sprawie sądownictwa, to będą raczej konsultacje indywidualne albo z pewnymi grupami. Nie będzie takiej pracy zbiorowej?
no, cały czas trwają określone rozmowy, spotkania w różnych formatach. Wczoraj było spotkanie, w którym miałem zaszczyt uczestniczyć z pierwszą prezes Sądu Najwyższego, z prezesem Izby Karnej, z przewodniczącym Krajowej Rady Sądownictwa. Ja w tygodniu prawdopodobnie będę miał spotkanie z władzami adwokatury. Pan prezydent spotykał się z liderami politycznymi, chociażby z panem prezesem też Kosiniakiem-Kamyszem. Były konsultacje z marszałkiem Sejmu, Senatu, z prezes Rady Ministrów, więc tych rozmów się odbywa bardzo, bardzo wiele i a, absolutnie jest determinacja pana prezydenta co do tego, żeby doprowadzić do rzeczywistej reformy wymiaru sprawiedliwości, takiej, która będzie satysfakcjonowała Polaków i takiej, której skutkiem będzie praw, sprawnie, dynamicznie prowadzony proces cywilny, proces karny, postępowanie sądowo-administracyjne. Wtedy, kiedy będzie powszechna zgoda co do tego, że te rozwiązania są trafne i oczywiście tutaj jest niezbędna współpraca.
Myślę, że powszechnej zgody to, to nie będzie, tylko może być zgoda głównych sił politycznych, bo nigdy nie ma powszechnej zgody.
No i taka wystarczy. Natomiast no na pewno te, te rozwiązania, które pan prezydent będzie przedstawiał, to będą rozwiązania, które będą szły w kierunku naprawy i reformy wymiaru sprawiedliwości i takie elementy oczywiście też były zawarte w ustawie o Sądzie Najwyższym. Ale ileś elementów, chociażby kwestia też uwarunkowania złożenia przez pana prezydenta podpisu pod ustawą, wprowadzenie tej propozycji pana prezydenta inicjatywy, która została zgłoszona ustawodawczo jako poprawki do ustawy o Sądzie Najwyższym, później określone wprost błędy legislacyjne, które się pojawiły w toku prac parlamentarnych, wskazywały, że tak ważnej systemowej reformy przy takim, no nie chcę powiedzieć, przy takiej niestaranności, o tak powiem delikatniej, niestaranności legislacyjnej, no nie sposób było przyjąć, ale przede wszystkim kwestie fundamentalne, kwestie związane z odniesieniem do Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej tutaj zadecydowały. Ale ja chcę wszystkich wyborców pana prezydenta i wszystkich Polaków uspokoić. Pan prezydent będzie Popierał i popiera reformę wymiaru sprawiedliwości i przedłoży w tym zakresie odpowiednie zmiany co do ustawy o Sądzie Najwyższym, co do Krajowej Rady Sądownictwa. Natomiast Krajową Radę Sądownictwa chce budować na zasadzie większości kwalifikowanej trzech piątych głosów. Jeżeli chodzi o Sąd Najwyższy, ta reforma musi usunąć nieprawidłowości, ale nie może polegać na tym, że Sąd Najwyższy zostanie podporządkowany prokuratorowi generalnemu. Najważniejsze zmiany, które państwa dotyczą, zapraszam dzisiaj na stronę pana prezydenta do serwisu w w w kropka prezydent kropka p l. Będzie komunikat wskazujący na te zmiany, które wchodzą w życie, a które są zawarte i są skutkiem podpisania przez pana prezydenta prawa ustroju sądów powszechnych.
Czy najważniejsze po prezydencie osoby w państwie wedle precedencji stanowisk, które wczoraj rozmawiały z nim, namawiały do, do przemyślenia jeszcze tej decyzji?
To jest tak, że ta rozmowa toczyła się w bardzo dobrej atmosferze. Pan prezydent przedłożył y, swoje stanowisko, swoje wyjaśnienia, wskazał, jakiego rodzaju jest, jakiego rodzaju jest jego rozstrzygnięcie.
Ja rozumiem, ale czy, czy państwo na, na, namawiali? Panie ministrze,
I powiem w ten sposób, że ta decyzja pana prezydenta, o czym pan prezydent po, poinformował także panią premier, panów marszałków, no jest decyzją nieodwołalną.
ale namawiali? Do zastanowienia?
No, wskazywali na swoje stanowisko w sprawie.
Czyli namawiali.
Pan prezydent jednoznacznie się określił, że decyzja jest już podjęta i została zakomunikowana opinii publicznej.
Proszę powiedzieć już na koniec, czy w sytuacji no, takiego w tym momencie dystansu pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a Pałacem Prezydenckim możliwe jest rozpoczęcie prac nad, nad zmianą konstytucji?
Ale ja nie, ja nie widzę, pani redaktor, tego dystansu. Znaczy, absolutnie jest możliwe i tutaj bardzo dobra współpraca, moje spotkania, spotkania pana prezydenta, które się odbywały na najwyższym szczeblu. Wszystkie te znaki wskazują, że jest tu pełna wspólnota i pełna zgoda co do tego, że konstytucja z dziewięćdziesiątego siódmego roku, która jest konstytucją, która się zdezaktualizowała, w której jest wiele niedostatków, jest do zmiany i tutaj niewątpliwie współpraca, zwłaszcza z Prawem i Sprawiedliwością i z innymi zainteresowanymi, będzie prowadzić do tego, że mam nadzieję przy, przyjmiemy nową ustawę zasadniczą i myślę, że wstępem do tego będzie referendum konsultacyjne w przyszłym roku.
Musimy kończyć, ponieważ, ponieważ koledzy mi dają dziwne znaki. To ja panu też dam dziwny znak. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Minister Paweł Mucha, Kancelaria Prezydenta, Beata Michniewicz, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.